Hej, hej, cześć, witajcie, tutaj Nexos, a to jest kolejny odcinek P V P. <laughs> Dzisiejszy odcinek y, będzie nieco, powiedzmy, inny. Oczywiście ten P V P, wersja P V P będzie nieco inna, ponieważ znajduje się na innej postaci. Ta postać y, to mój wierny paladyn Zjemcimajtki i dostajemy niezły wpierdziel już na początek. Zaraz przejdziemy do <laughs> tego, co tutaj się dzieje. Teraz będę musiał jakoś przeżyć. Y, Jak widzicie, mój paladyn jest healerem. I zaraz wam powiem mniej więcej, jak go doprowadziłem do takiego stanu, że on może leczyć, choć nie jest nadal najlepszy. Jak widać, muszę teraz przetrwać jakiś ostry atak przeciwników, którzy, no, chyba nie przepadają za paladynami albo po prostu mnie nie lubią. I teraz trzeba uciekać. Długo się nie poleczę, no i właśnie w tym momencie zginę. <laughs> Okej, okej. <clears throat> O Jezu, moje gardło. No dobra. A więc to jest mój paladyn, Zjemcimajtki, tak się bardzo ładnie nazywa. Bar- <laughs> Ludzie się pytali, dlaczego tak, tak się nazywa mój paladyn. Mój paladyn nazywa się tak, gdyż y, gdzieś tam kiedyś na jakiejś, na jakimś P T R, czyli na serwerze testowym, y, jakiś gościu właśnie miał tak na imię i mówię, kurde, ale świetna nazwa, muszę, muszę sobie aż takiego, takiego zrobić. A że akurat y, chciałem zrobić paladyna, to mówię, a dobra, zrobię sobie taką, bo to był taki okres, gdzie ja, powiedzmy, mm, tworzyłem postacie i po pięciu minutach zaraz je gdzieś tam wywalałem, czy tworzyłem od nowa. No i tak właśnie tutaj się znalazł mój paladyn, który jakimś cudem dotarł do levela osiemdziesiątego, później w kataklizmie do osiemdziesiątego piątego. Zrobiłem z niego sobie tanka, jako że miałem jakąś tam chętkę na tanków. Później jednak zapragnąłem... O Jezus Maria, niestety bubla muszę włączyć. Włączmy cooldowny i trzeba się wyleczyć do full H P. Oj, teraz to dostanę w pierdziel chyba. Okej, leczymy. No i zapragnąłem jeszcze raz sobie pograć healerem. No i teraz ostatnimi czasy właśnie dużo robię battlegroundów na tym paladynie, dlatego mówię, kurde, zrobię sobie coś, coś tym paladynem. I teraz jesteśmy właśnie na battlegroundzie. Mój paladyn był w połowie w tank gearze, w, w sprzęcie do tankowania. I, i leczyłem w połowie tym, w połowie sprzęt do leczenia i w połowie sprzęt do tankowania. I jakoś teraz ostatnimi czasy mi się udało go jakoś tutaj dobić tak do takiego poziomu, powiedzmy, używalności, gdzie już normalnie mogę sobie leczyć, moja mana jest na dosyć wysokim poziomie i to wszystko bardzo sprawnie się to jakoś odbywa, to leczenie.
Yy, Nadal jeszcze mam tutaj takie rzeczy jak yy, trinkety do tankowania, jak ringi i takie sprawy, ale powoli, powoli się tego pozbywam. Robię bardzo dużo battlegroundów i kupuję ten właśnie set za honor. Oj, tutaj dajmy freedom naszemu gościowi, aby nikt go nie spowolnił i zacznijmy go leczyć. Yy, Paladin to jest taka super, powiem wam, bardzo fajna klasa do leczenia i ona mi się nawet we Wrath of the Lich Kingu podobała. Yy, Musiałem do niej wrócić, bo no to jest super klasa, powiedzmy, że jakoś yy, przypada mi do gustu, tak jak Hunter, więc y, no jesteśmy na tym Paladynie, myślę, że wam się może ten materiał spodobać. Może dzisiaj coś opowiem o tych Paladynach. Jak widać, tutaj za wszelką cenę próbuję utrzymać tego Huntera przy życiu, jako że zgarnia strasznie duże obrażenia. I chyba niestety tutaj już, już e, go nie uleczę. Trzeba uciekać, uciekamy. E, Włączam takie coś, co się nazywa Divine Protection. E, To mm, sprawia, iż nasz paladyn e, zaczyna poruszać się o wiele, wiele szybciej. Czekajcie, musimy go zestunować tutaj. Oj. Oj, to teraz mamy przesrane. Musimy jakoś się tutaj uciec. Musimy się jakoś uciec. <laughs> Dobra, pobiegnijmy na górę. Biegniemy na górę, nie ma co tutaj e, jakoś próżnować. Ten Hunter nie da nam spokoju, na pewno, więc y, musimy jakoś się tutaj przemieścić do góry. Kurde, nie da się skupić, to, to leczenie jest strasznie trudne. I ten, ten Hunter naprawdę widzę, że chyba mnie nie lubi. Aim shot idzie. Zrobimy tak o. Na razie nic nam nie będzie w stanie zrobić, jako że mamy y, Hand of Protection. Hand of Protection sprawia, iż y, jesteśmy niewrażliwi na wszystkie ataki fizyczne. Czyli te takie jak uderzenia od Warriora, czy, czy coś takiego. Oj, tu jakiś paladyn ginie, trzeba go uratować. Ale pięknie mnie uratował, widzieliście to? <laughs> Właśnie ten gościu uratował mnie przed y, otrzymaniem obrażeń. <laughs> Jakoś w takim idealnym momencie. Dobra, mamy tutaj, kurde, y, nasz fla flagę naszą i muszę ją wyleczyć za wszelką cenę. Jak widać, tutaj leczenie odbywa się y, bardzo sprawnie. Y, Paladin zyskał bardzo fajny y, system w Kataklizmie, który opiera się na Holy Powerach. Holy Powery to są takie, powiedzmy, punkty combo, które można używać albo do leczenia, albo do atakowania, w zależności od tego, w jakim jesteśmy speku. O, dostałem tutaj młotem, młotem w ryj! Ale żyję, dobrze, że żyję. Musimy tutaj wyleczyć nasz cały team. Oj, dostałem silenca, nie mogę teraz y, kastować. Y, no i ten system, powiedzmy, opiera się na tym, że zbieramy sobie te combo pointy, używamy albo do leczenia, albo do, y, do, do atakowania. Oj, marno tutaj z maną stoję. Jakoś się wyczerpała szybko. Y, no i powiedzmy, że mm, gdy uzbieram właśnie te trzy Holy Powery, one znajdują się po lewej stronie, w lewym górnym rogu, pod moją postacią. Y, I gdy nazbieram trzy combo pointy i użyję takiego y, uleczenia World of Glory, to możemy bardzo, bardzo mocno uleczyć naszego, naszego kolegę z drużyny, czy coś takiego.
I jak widzieliście, tam były takie kryty, nawet po czterdzieści, po pięćdziesiąt k się zdarzały. Oj, dajmy tutaj stuna mu. I przeczekajmy, może uda nam się gościa silensować, czyli yy, yy, jakoś mu przerwać yy, ładowanie czaru. Ojoj, ojoj. Niezła akcja to się dzieje. Ja myślę, że, że te battlegroundy z perspektywy healera odbywają się znacznie inaczej. I to jest y, może dla niektórych ciekawsze, może dla niektórych nieciekawe, ale właśnie teraz dostaję nieźle po buzi od tego huntera i oni naprawdę za mną nie przepadają. Hunterzy to jest jednak coś, coś strasznego dla mnie <laughs> w tym momencie, jako że ja strasznie mało mam resilience'a. Zaraz zobaczymy, ile dokładnie resi mam. Resilience. Resilience jest to stat, który powoduje, że zadawane są nam mniejsze obrażenia. Oj, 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 oj. <laughs> I nie przetrwałem tego zmasowanego ataku. Zobaczmy nasz resilience. On się znajduje w defense i mam dwa przecinek trzy k. To jest bardzo mało. Jak na healera to jest bardzo mało. Są healerzy, którzy mają po pięć k resilience'a, czyli pięć tysięcy. No i to jest, powiedzmy, taka wartość, yy, która sprawia, iż healer jest jakoś, powiedzmy, nietykalny i może sobie poradzić nawet z, z wieloma przeciwnikami naraz. Ja jeszcze trenuję sobie, yy, oj, muszę użyć tutaj buffów, użyć, zbuffować się i jedziemy. Yy, no i tak, tak to właśnie mniej więcej się odbywa tym paladynem. To jest bardzo fajna klasa, ona nie ma aż tak dużo uleczeń, ona nie opiera się, bo tak o, są parę klas, które opierają się na czymś innym. Niektóre klasy opierają się na, na kastowaniu spelli, niektóre, tak jak druid, specjalizują się w tym, że mogą w biegu sobie te czary używać. I tutaj właśnie w biegu Hunter, y, Paladin umie sobie poradzić, lecz on robi to z wielką trudnością i, i tak w którymś tam momencie będzie musiał się zatrzymać po to, aby powiedzmy tego heala skastować, czyli użyć. Jak widać, oni nie dadzą mi spokoju i naprawdę chcą, abym zginął. No i teraz chyba w tym momencie zginę. Zginąłem. <laughs> To jest to właśnie. Hunterzy to jest, to jest upierdliwa klasa i jestem z tego dumny, bo powiedzmy ja czuję właśnie to, co healer czuje, tą całą presję, gdy ja go atakuję. Choć powiem wam, że trudno zabić healerów w tej ekspansji. Oni są O P, jak widać przetrwałem zmasowany atak dwóch, powiedzmy, bardzo dobrych klas do zabijania yy, healerów. Oj, teraz musimy tutaj pomóc naszym, yy, naszym kolegom. Oj, chyba stracił flagę. Stracił flagę czy nie? Oj, on żyje, on żyje. Patrzcie, jak ładnie przeżył. Dobra, wyjdźmy z tego fira i musimy szybko go uleczyć. Leczymy gościa.
O Jezu, ole gościu ginie nieźle. O, Flash of Heal. O ja... Kurde, dobra, zabrali nam flagę. Zły, zły ruch z mojej strony. E, bardzo zły ruch, dlatego iż e, użyłem, powiedzmy, bańki. A jeżeli mamy bańkę, to niestety nie możemy użyć e, tak zwanego... E, użyć. <laughs> Wziąć, podnieść flagi po prostu, aby pociągnąć ją do zwycięstwa. E, no trudno, teraz też zginę, bo to jest... No patrzcie, co tu się dzieje, tego się nie dało przeżyć. E, Będę musiał ściągnąć sobie jednego, jednego addona, który nazywa się Debuff Filter. I on pokazuje nam, jakie e, hoty, czyli heal over time, oraz doty, czyli damage over time, e, mamy na przeciwniku lub na naszym sojuszniku. E, To jest przydatne dosyć. Oj, znowu przejęli flagę. Oj, naszą też wzięli. No i ten hunter niestety, mogę mu cmoknąć co najwyżej. Ale możemy sprawić, iż y, nasi mm, sojusznicy go zabiją. Wystarczy, że będziemy go leczyć. Y, Ta perspektywa healera mi bardziej chyba, od... znaczy nie bardziej, ono mi odpowiada. Ja lubię być healerem, y, stać z tyłu, leczyć i widzieć, jak ciągnę na przykład naszego gościa do zwycięstwa, gdzie on zabija paru przeciwników, przy tym nie ginąc, bo ja go leczę. To jest bardzo przyjemne uczucie, y, prawie tak jak zabijanie paru przeciwników naraz hunterem, gdzie musimy naprawdę trzymać y, dobry poziom C C. Ojojoj. No i wiedziałem, że da mi feara, ale udało nam się przeżyć to. No i tutaj te, ten, y, ten powiedzmy rogue go tutaj nieźle załatwi, a nawet jeśli, patrzcie, dostał feara, a ja mu go dispeluję i może iść dalej. To jest piękne, kocham takie, takie uczucie. Dobra, wyrzućmy mu wszystkie... Oj, dostałem silensa, niestety. No i właśnie w tym, ten, ten, tym sposobem gościu załatwił go, ale chyba teraz nie chce mi pomóc. Aj, nie, już się wraca. To jest super, to, to, to jest normalnie jak arenka jakaś. Dobra, uleczmy się. I dajmy temu gościowi tak zwane Beacon of Heal, czyli za każdym razem, jak będę leczył kogokolwiek, to on też będzie dostawał heal'e. Zobaczcie, ja leczę teraz siebie i on także te heale dostaje. Oj, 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 oj. Teraz to już mam chyba przesrane. Musimy się uleczyć. Szybko leczyć, leczyć. Użyłem taką aurę, która sprawia, iż nie, nie mogą mi zaszkodzić w kastowaniu speli. Oj, oj, oj. No i teraz w tym momencie zginąłem. I ten Battleground widzę, że się powoli, powoli ciągnie. Może to dobre, dobrze dla niektórych, bo niektórzy ludzie lubią oglądać moje odcinki takie dosyć dłuższe na P V P, niektórzy nie lubią oglądać dłuż-, dłuższych odcinków i zazwyczaj przewijają albo w ogóle nie oglądają, ale staram się jakoś ten czas tutaj uprzyjemnić i pogadać sobie o czymś. I słyszałem, że się dobijacie do mojego, e, do mojej, do moich, e, solo raids, tego, tego programu, programiku, gdzie soluję rajdy. I myślę, że znalazłem sobie jakiś pomysł, który skłoni mnie do, do robienia ty, tych, e, powiedzmy, instancji.
i solowania ich. Dlaczego? Jakoś nie miałem chęci ostatnio na to, ale wpadłem na taki pomysł, że będziemy robić te rajdy przykładowo na Xramas i będę wam opowiadał jakieś dosyć ciekawe rzeczy, jeszcze z mojej starej portugalskiej gildii, jakieś przygody nasze, jakieś śmieszne momenty, które się odbywały na tych rajdach, więc to może być ciekawe. I cały czas zamieniam się w owieczkę. Co to jest? Owieczka. Owieczka. Oj, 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 oj. No to teraz mamy przesrane. I dostałem Silence'a. Beacon of Heal. Muszę siebie uleczyć najpierw. Jezus Maria, jak oni... Oni chyba naprawdę za mną nie przepadają. Oj, chyba nie trafił we mnie tym... Yy, spelllockiem, czy tam yy, Silence'em.
Ready yet. I can't cast that yet. That spell isn't ready yet.
Trudna sytuacja, powiem wam, że mamy tą jedną flagę, ale kurde coś... Widzę, że teraz horda się zmobilizowała i nie pozwala nam wziąć, yy, wziąć flagi. Ojej. Dobra, ja go się postaram uleczyć tamtego typa. No i właśnie chyba sobie zaserwowałem śmierć w tym momencie. <laughs> Mogłem nie biec tam, mogłem się schować bezpiecznie do bazy, ale niestety chęć leczenia moich sojuszników przywiodła mnie do śmierci. No to co, kampimy Graveyard po raz kolejny. I widzę, że tutaj jakoś nie chcą się mobilizować nasze jednostki, na, nasi ludzie, więc... O proszę, Classic Gnomes, co to jest? Ktoś wbił level osiemdziesiąty piąty gnomem. Gnomem Death Knightem chyba, no. Gnome Death Knight. O, proszę bardzo. G- gildyjny... Yy... Gildyjny achievement. Dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Musimy się gdzieś tutaj w przód, powiedzmy, yy, teleportować. I teraz wiecie co? Zestunujemy tego yy, Huntera w miarę możliwości, jeżeli będę mógł. Ale te feary, kurde, to, to C C na mnie jest, powiedzmy, powalające. Musimy go uleczyć. Hopa, hopa. Beacon na siebie i teraz w tym momencie leczymy naszego gościa. Dajmy mu freedom, co sprawi, że nie będzie w ogóle, od-, że będzie odporny na wszystkie efekty spowalniające. I w ten sposób nasz gościu będzie mógł sobie tutaj jakoś biegać. Dostał... Oj, dostanę Feara. O proszę, nie trafił, nie trafił chyba. Dobra. O Jezus. Może go dorwę jakoś. Egzorcyzm, egzorcyzm, egzorcyzm.
That spell isn't ready yet.
Ale dostaję nieźle. Oj, użył Deterrence. Proszę bardzo. Może uda mi się jakieś Killing Blowa na nim zdobyć? <laughs> Czy mi się wydaje, czy zdobyłem tego ten... Jest jeden! No proszę. O Jezu, teraz dostanę nieźle. Bańka, muszę użyć bańki.
I uleczmy się na wszystkich cooldownach. Włączyłem sobie takie, mm, takie skrzydełka, które sprawiają, że leczę o wiele więcej. Oraz y, takiego Guardiana przyzwałem sobie. On jest znany z Warcrafta trójki, gdzie Arthasem czy jakimkolwiek paladynem na levelu szóstym możemy sobie wskrzesić naszych sojuszników. To, to jest właśnie ten, ten Guardian. I on y, pomaga mi leczyć. I ten czar jest dosyć interesujący, bo on w zależności od, y, od speka, w jakim się znajdujemy, czyli Retribution, D P S, y, Holy Healer i y, Protection, czyli tank, to ten czar zmienia się. On, jak jesteśmy w tanku, to on daje nam taką tarczę, która zmniejsza nam obrażenia. Jeżeli jesteśmy w healerze, to pomaga nam leczyć, a jeżeli jesteśmy w Retribution, to on pomaga nam bić. Więc tak, takie czary są dla mnie fajne i na pewno czekam na więcej takich czarów, zwłaszcza dla Huntera, jako że to jest moja ulubiona klasa i właśnie teraz dostaję światłem po oczach, jako że moje role-, rolety przebijają nieźle słońce. Dobrze, że tego nie widzicie, bo to nie jest ciekawy widok. Dobra, oni muszą się zmobilizować jakoś tutaj ta, ta trójka i jakoś dostać się do tego gościa tam, bo będzie kiepsko, jeżeli nie pójdą, bo będziemy musieli jeszcze pięć minut czekać, a czekać pięć minut to nie, to nie jest fajna rzecz. Gdzie oni się zabunkrowali? O, tam u góry się zabunkrowali, dobra, lećmy tam, le-, lecimy tam do nich. Nabijmy sobie Holy Powery. Holy Powery nabijamy spellem, który nazywa się Holy Shock i jeszcze, jeżeli dobrze ułożymy talenty, to z innych czarów także możemy zdobywać to. I biegnie jakiś kaprawy priest. Ugh, undead, bardzo nie lubię undeadów. Uleczmy naszego gościa. Dlaczego ja go leczę? Po co? On ma przecież pełne H P. Otóż Mastery, Mastery, taki nowy stat, takie powiedzmy nowa rzecz w Kataklizmie, dla healera, paladyna, sprawia to, iż każdy heal nabija ileś tam absorba, czyli taką, taką tarczę osłaniającej przed obrażeniami. Ojojoj. Dobra. Myślę, że wyle-, wyleczymy sobie spokojnie tą sytuację. Tutaj nie, nie ma problemu. Ponieważ mamy dwóch healerów, a dwaj healerzy to jest y, już trudno do zabicia. Choć powiem wam, że może być nawet trudno, bo już widzę, że tutaj się ludzie zbierają. Jeżeli nasi się tam nie ze-, Oj, już dobra, jest, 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 jest. Nasz gościu powinien biec. Dajmy mu to. I piękny, piękny cap, bardzo ładnie Warrior tutaj y, zareagował. Często jest tak, że ci war-, y, nie Warriorzy, tylko flag carrierzy y, po prostu y, śpią, śpią z tą flagą i zapominają, że na przykład oddaliśmy flagę, albo po prostu nie słyszą, albo nie zwracają na to uwagi. Bardzo takiego czegoś nie lubię. Ten Warrior najwidoczniej jest bardzo dobrym graczem, jako że y, bardzo dobrze radzi sobie, y, widać, z tankowaniem wszystkiego. No i y, w porę oddaje flagę. No cztery minuty, dwa, dwa zero dla nas. Więc yy, wszystko w, <laughs> idzie w naszą stronę, więc możemy to wygrać, a jeżeli my wygramy, to, dosta-, to ja dostanę dużo honoru, a jeżeli dostanę dużo honoru, to y, będę mógł sobie w końcu kupić jakiś norma-, normalny sprzęt do leczenia. Tutaj jest jakiś fajny y, drugi healer, który pomaga mi leczyć.
No proszę, bardzo fajny healer. Ojojoj, ten tutaj dostał y, hammer to the face. Hammer in your face! Bardzo lubię rozdawać takie hammery po twarzy. To jest bardzo przyjemne, uwierzcie mi. Oj, ten tutaj ginie. Nie giń, koleżko, nie giń, nie giń, żyj. Muszę odpalić cooldowny. Odpal cooldowna! I patrzcie, jak pięknie udało nam się opanować sytuację. Choć nadal jest groźnie. Musimy się gdzieś schować za jakimś pilarem najlepiej. I piękny pięćdziesiąt cztery K heal. Musimy uleczyć tego mage'a, bo biedak niestety zgarnia bardzo dużo obrażeń. I oddaliśmy flagę, oddaliśmy flagę. I jest, oddałem flagę. <laughs> Dziwnym trafem jakoś mi się udało. Dobra, musimy ich tutaj wyplewić, tych wszystkich hordziaków tutaj, bo sobie biegają troszeczkę. Zbyt, powiedzmy sobie, dają tutaj radę. I drugi healer nie ma już many, co jest bardzo y, przykre, <laughs> bo muszę, zostałem tak jakby sam tutaj w leczeniu i muszę jakoś sobie poradzić. No i healer zginął. Hammer to your face! No i ten tank chyba ginie. Oj nie, nie ginie. Je, jeszcze się trzyma, ale ja też powoli, powoli zgarniam nieźle. No i pięknie zabrali na flagę. I dostajemy w pierdziel, dwie minuty jeszcze zostały. Oj, to będzie długi odcinek, długi, długi. Ja mam nadzieję, że wam się takie odcinki długie podobają. Choć wiem, że i tak tutaj mało osób dotrze do końca. Ta, tak to już jest, że zazwyczaj oglądają sobie parę momentów z tego P V P, mówią, e, już to widziałem dużo razy, komentarz niepotrzebny i po prostu wychodzą, zostawiając filmik po pięciu minutach. <laughs> No ale cóż, no tacy są, tak ludzie po prostu oglądają, a ja nie będę zmuszał ludzi do oglądania moich filmów. Jako że to są, wy, wy to oglądacie dla swojej przyjemności, wy wykorzystujecie swój czas na to i ja nie zmuszam naprawdę do oglądania tych filmów. Choć bardzo miło by było, jeżeli byście obejrzeli ten filmik do końca. <laughs> Bo wtedy te, te, ta staty-, te statystyki, one mi pokazują statystyki, kto dociera, ile procent dociera do końca, tak, tak zwany wskaźnik otrzymania od, odbiorców, tak? To się chyba nazywa. I im większy, tym lepiej dla nas, wtedy statystyki kanału są lepsze i, i nawet jest większa szansa chyba wtedy dla partnera. A mieć partnera to jest coś świetnego, jako że mogę sobie zrobić lepsze tło i wtedy mogę y, także miniaturki sobie ustawiać jakieś fajniejsze, co sprawia, że filmy są y, bardziej atrakcyjne. Y, bo tam jest nawet coś takiego, że... O, wygraliśmy! Y, no, że miniaturki sprawiają, iż film jest bardziej atrakcyjny. Okej, a więc udało nam się dokończyć tego Battlegrounda. Jak widać, jestem na drugim miejscu w leczeniu i mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał, więc do zobaczenia, cześć!